Widzieliście ten baner z Marszu Niepodległości? Kotki i psieska nie zastąpią dziecka. I tutaj jest niestety bardzo dużo prawdy. W Polsce mamy potężny problem z niżem demograficznym. Mamy najniższy wskaźnik w całej Europie. I to nie tylko można powiedzieć, że się Polskę, ale całej Europy i Stanów Zjednoczonych, tylko tak naprawdę tam napędzają te urodzenia imigranci. Teraz pytanie, czy my tego samego chcemy w naszym kraju, żeby zastąpić naszą tkankę społeczną obcymi ludźmi kulturowo, którzy jeszcze bardziej rozwarstwiają nasze społeczeństwo. Ale teraz do rzeczy. Dlaczego tak się dzieje? Nastąpiła potężna zmiana kulturowa. Niestety społeczeństwo się bogaci i ludzie kierują się bardziej indywidualnymi kwestiami typu wygodą życia, rozwojem, karierą. Zresztą też przez ostatnie 30 lat wmawiano im papkę do głowy, że posiadanie więcej niż dwójki dzieci to wiąże się z patologią, to jest niepotrzebne. W ogóle dzieci są niepotrzebne, trzeba samemu się realizować i tak dalej. I teraz się dziwimy, że ta dzietność spadła. Gdzie wtedy byli politycy? To już można było zauważyć na wczesnych latach 2000, że ta dzietność w Polsce spada, ale niestety oni z tym kompletnie nic nie robili. Oni dalej, można powiedzieć, udawali, że nie ma problemu. Teraz ładują duże pieniądze w programy socjalne, ale one jasno pokazują, że to zupełnie nic nie zmienia. Ja mam tutaj pytanie, jak to jest możliwe, że w głębokiej komunie, gdzie była sytuacja trudniejsza do życia, rodziło się o wiele więcej dzieci niż w obecnych czasach? No i właśnie, dlaczego Polacy nie chcą mieć dzieci? Bo nie muszą. Bo kiedyś wiązanie dziecka, posiadanie dziecka wiązało się też z dodatkowymi rękoma do pracy i ja to mówię Wam jako osoba, która pochodzi z rodziny rolniczej. I to zaobserwowałem. A teraz ludzie chcą się rozwijać. Chcą wygodnie żyć. I mówiono im, że przede wszystkim dzieci to jest obowiązek. I ja to również widzę po własnych znajomych, bo ja wiem, co to znaczy posiadanie dzieci i to jest naprawdę duże poświęcenie, ale również można powiedzieć i duże spełnienie i pozostawienie czegoś na tym świecie po sobie, bo nasze życie jest krótkie i ta starość naprawdę bardzo szybko przyjdzie i dużo osób się zmierzy z tym, że niestety ktoś będzie musiał im pomóc. A kto im pomoże, jeśli można powiedzieć, nas nie będzie rodziła się odpowiednia ilość osób? Naprawdę powinniśmy zrozumieć, że musimy coś z tym zrobić i ja wierzę akurat w Polaków, że w końcu to zrozumieją, ale ja uważam, że powinniśmy postawić na osoby, które już mają dzieci, żeby postarały się o kolejne i kolejne dziecko i wtedy tę demografię uratujemy, bo osoby, które nie chcą mieć tych dzieci, są egoistami, indywidualistami, oni takich nie będą mieć. Wy niczym ich kompletnie nie zachęcicie. I wiecie co zaobserwowano? Że tam, gdzie się kultywuje tradycję, jest etos pracy, rodziny, religijność większa, tam jest większy wskaźnik urodzin. No właśnie. Niestety, ludzie, którzy odchodzą od, można powiedzieć, życia w społeczeństwie, niestety są indywidualistami i egoistami. Taka jest smutna prawda, rzeczywistość, a Polskę niestety czeka katastrofa społeczna, gospodarcza, kryzys w służbie zdrowia, który już trwa. Więc naprawdę weźmy się do roboty, trzymajcie.